Domyślam się, że odpaliłeś ten film, ponieważ chcesz się dowiedzieć, jak można zarabiać w internecie. A ja dzisiaj Ci to pokażę. A ja oczywiście witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Internetowy Pieniądz i zapraszam Was już do oglądania. Dzisiejsza strona, którą sobie omówimy, to jest strona rollercoin kropka com. Jest to strona, na której poprzez granie w gry możemy zdobywać moc, dzięki której możemy później wykopać kryptowaluty. Więc ostrzegam pytania w komentarzach, ta strona wypłaca tylko i wyłącznie kryptowaluty. Tak wygląda strona główna. Jak widzisz, mamy tutaj główny pokój, gdzie są koparki, bo oprócz tego, że możemy zdobywać moc poprzez granie w gry, to możemy także za walutę serwisową kupować koparki, które są jakby stałą mocą, że my nie musimy ciągle grać, tylko one mają stałą swoją moc i dzięki bonusom możemy ją zwiększać. Bądź poprzez łączenia, ale to na spokojnie. Tak wygląda strona główna. Tak jak już mówiłem, mamy tutaj pokój z koparkami. Ja, jak widzisz, mam dwa takie pokoje i jestem już bardzo blisko, żeby odblokować trzeci, ponieważ potrzebuję pięćdziesiąt roller tokenów, czyli jest to waluta obowiązująca na stronie, a ja tej waluty mam obecnie trzydzieści pięć przecinek sześćdziesiąt jeden. Ok, tutaj mam zakładkę Events, czyli wszystkie eventy, które obecnie są na stronie. Jak widzisz, pierwsze co to mamy Puzzle Event, to Wam pokażę później. Season Pass to jest karnet oraz wyścig, do którego możemy dołączyć, w tym przypadku poprzez zdobycie, e, trzech tysięcy punktów, a jak widzisz, jedna wygrana gra, bo tak jak już mówiłem, gra się tutaj w gry, to jest trzysta punktów, czyli muszę rozegrać dziesięć gier, żeby móc dołączyć do wyścigu. Tu są eventy. Teraz przejdziemy sobie do zadań, dzięki których możecie zdobywać expa do karnetu. Jak widzisz, wygraj dwadzieścia gier w Coin Click, to jest taka gra, którą, e, dzięki której możemy nabijać sobie moc. Albo na przykład otwórz cztery dowolne, szczęśliwe skrzynki z roller tokenami. Albo tutaj, e, kup dwa roller tokeny albo więcej. Natomiast no, nie będziemy kupować roller tokena, więc to zadanie nam odpada. To jest tylko i wyłącznie ze złotym karnetem. No, czyli najbardziej zainteresuje nas pewnie zadanie tutaj numer pięć. To są zadania dzienne. Oprócz tego mamy te zadania tygodniowe, gdzie jak widzisz, jeśli wykonamy osiem daily questów, dostaniemy osiemdziesiąt expa i pięćdziesiąt roller season tokenów. Jest to druga waluta na stronie, ale to Wam też wytłumaczę w późniejszym czasie. No i tutaj mamy ligi. Mm, jak widzisz, żeby dostać się do każdej z tych lig, musisz mieć określoną moc kopania. Ja obecnie mam niecałe siedemdziesiąt tysięcy terahaszy, więc póki co na razie jestem w lidze, e, brąz. Natomiast jak będę miał powyżej stu terahaszy, no to już będę miał silver jeden. E, a co za tym idzie, ta nagroda blokowa troszeczkę się różni, tak? No bo spójrz, ja na przykład kupię, kopię sobie tutaj Polygona. No jak widzisz, tutaj block reward to jest dwa szesnaście, a tutaj jest jeden zero pięć. Tutaj niestety nie jestem w stanie Ci odpowiedzieć, czemu im wyższa liga, to tym mniejsze nagrody, nagrody blokowe, bo tego nie wiem. Natomiast może ktoś z Was mi odpowie w komentarzach. No to jak widzisz, ja jestem w brązowej lidze. No i tak tutaj użytkownicy kopią. Jak widzisz, aż szesnaście procent kopie Polygona, tak jak ja, trzydzieści jeden procent kopie Bitcoina i trzydzieści jeden procent kopie Roller Tokena. No oczywiście są tutaj jeszcze jakieś inne, no ale nie będziemy się aż tak rozdrabniać. No a tutaj mamy topkę, jeśli o to chodzi.
czyli to, jak w ciągu dnia zmieniają się z dnia na dzień twoje, twoja moc kopania. I możemy teraz wrócić sobie do strony głównej. Mamy tutaj u góry takie oferty, wydarzenia różnego rodzaju, czyli na przykład Pack and Dash. To dopiero zostanie wprowadzone. To jest taki, można powiedzieć, blog twórców strony. No a tutaj mamy takie coś jak Box Brigade, czyli poprzez na przykład wygranie pięć, pięciu gier odblokowujemy jedno tutaj, bo to jest pudło i dostaniemy losową nagrodę stąd, więc całkiem spoko. No jeśli na przykład zrobimy zadań w grach, tutaj mamy do zrobienia aż cztery, czyli możemy maksymalnie mniej więcej do tego poziomu sobie zrobić, to możemy odebrać jeszcze czterdzieści roller season tokena i jeden perahash mocy na dwadzieścia cztery godziny. No i oprócz tego te nagrody z prawej strony, więc też całkiem spoko. Teraz przejdźmy do gier, ponieważ tego Wam jeszcze nie pokazałem. Są tutaj one z lewej strony, e, druga zakładka. Mamy do wyboru naprawdę wiele. E, każda moc, którą tutaj widzisz, w sensie reward, e, dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt punktów. No to tak w dużym skrócie, jeśli na przykład tutaj mam, dajmy na to dwa i pół tysiąca punktów, to jest to dwa i pół terahasha mocy, a tysiąc terahaszy to jest jeden perahash. Tak w dużym skrócie. No i wejdźmy sobie teraz w taką jedną prostą grę, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Te gry z reguły są bardzo szybkie i sprawne. No jak widzisz, właśnie skończyłem Claim Reward, no i w tym momencie ona dodaje się do mojego ogólnego salda. No i jak widzisz, tutaj mam jakiś komputer. Komputer odpowiada za to, że dzisiaj, kiedy nagrywam ten film, mamy piątek. No to moc z tej gry będzie się utrzymywała tylko jeden dzień. Natomiast jeśli na przykład mam komputer czwartego levelu, bo są aż cztery levele, no to siła z gier będzie się utrzymywała przez siedem dni. Ale muszę grać co jakiś czas, żeby level komputera znowu się nie wyzerował. W sensie znowu nie był na pierwszym levelu, ponieważ jeśli ja dzisiaj w piątek wbiję sobie czwarty poziom, no to jeśli jutro o, w ogóle nie zagram na rollercoinie, no to ten komputer znowu cofnie się do levela pierwszego, a moja moc z dnia na dzień będzie e, mniejsza. Natomiast jeśli przez tydzień, czy tam nawet przez dwa tygodnie utrzymam sobie komputer, no to wtedy e, moc na przykład z tej gry, którą przed chwilą wygrałem, będzie się trzymała aż siedem dni. Oczywiście, jeśli w międzyczasie stracę poziom komputera, no to ona tak samo jak poziom komputera spadnie. Idąc dalej, Task Wall, no czyli ścianka z zadaniami, klasycznie zadania w grach, ankiety, no chyba nie muszę tego omawiać, no bo no, na każdych stronkach jest, można powiedzieć, że to samo. Expedition, czyli tak w dużym skrócie możemy tutaj dobrać sobie naszego hamstera, czyli naszego chomika, którego możemy kupić, bądź na przykład dostać w karnecie. No jak widzisz, możemy tutaj wysłać go, nazwijmy, w taką przygodę, w cudzysłowie.
I on może nam przynosić różnego rodzaju e, nagrody. Idąc dalej. Season Pass, czyli karnet. Tak jak widzisz, ja mam darmowy, no bo jednak aktywacja, a już za roller tokena już nie można kupić, no to się wycwanili, bo kiedyś jeszcze było można kupić za roller tokena. No ale spójrz, no zwykły, prosty karnet, czyli otwor-, jakby otwierasz sobie ten karnet złoty, ale i tak musisz każdy z tych leveli wbić, a jak nie wbijesz, to ci po prostu przepada, bo karnet też ma swój czas, jak widzisz, tutaj jest jeszcze trzydzieści jeden dni. No to płacisz siedemdziesiąt dolarów, czyli prawie trzysta złotych za to, że mm, odblokujesz tylko możliwość. Natomiast jeśli chcesz już mieć skompletowany cały ten karnet, no to musisz sobie, o tu już możesz za, za roller tokena, tutaj nie. No to już musisz zapłacić czterysta dziewięćdziesiąt jeden roller tokena, a to jest około, no w sensie, bo ogólnie jeden roller token to jest jeden dolar, tak w przeliczeniu, czyli prawie pięćset dolarów, czyli ponad dwa tysiące za gotowy już karnet. No ale wtedy zgarniasz to z prawej i to z lewej. Czy to się opłaca? Nie wiem, bo nigdy nie kupowałem i nigdy nawet nie miałem aż tyle, żeby kupić. Natomiast wydaje mi się, że skoro jest taka opcja, to ludzie z tego korzystają. No i jak widzisz tutaj nawet Banjo Walker daje tutaj możliwość, w sensie jest to chomik, którego możemy używać do zbierania tutaj z poprzedniej zakładki różnych nagród. Możemy go wysyłać na różne misje, no i on wtedy nam będzie przynosił któreś z tych rzeczy. No puzzle event już omawialiśmy, tak samo wyścig, więc przejdźmy teraz do sklepu, ponieważ mamy tutaj również sklep serwisowy. Czyli na przykład jeśli ja bym chciał sobie kupić tutaj za trzydzieści pięć roller tokena taką oto koparkę, prawie dziesięć terahaszy mocy i trzy przecinek cztery procent bonusu, bo tutaj Wam nie powiedziałem. Jak widzisz, na dole jest moja ogólna moc, prawie siedemdziesiąt dwa terahasze i z tego siedemdziesiąt cztery przecinek szesnaście procent to są bonusy. To znaczy, że jakaś koparka, tutaj raczej w tym drugim pokoju to będzie, ma jakiś bonus. Spójrz, tak jak tu, zero przecinek pięćdziesiąt trzy bonusu, zero przecinek jedenaście, zero, jeden i pół. I ten bonus się sumuje i jest doliczany do całej mocy. Ehm, prócz tego, żeby koparki kopały, musimy je codziennie co dwadzieścia cztery godziny doładowywać. Tutaj jak widzisz jest taki piorunek, ja sobie go teraz kliknę, to widzisz automatycznie ten pasek się wypełnia i dopiero za dwadzieścia cztery godziny znowu muszę to zrobić. Natomiast masz tutaj też opcję wzięcia, kupienia baterii. Te baterie wypadają też z giery, możesz je kupić za, za roller tokeny, więc nie jest to jakiś duży wydatek. I wtedy możesz sobie zasilić to aż na cztery dni. No i ja czasami z tego korzystam. Tutaj mamy nagrodę blokową oraz to, jak to się przelicza w moim przypadku, bo ogólna nagroda blokowa dla mojej ligi to jest dwa szesnaście, a ja z tego dostaję zero przecinek zero zero osiemnaście. No i tutaj w tym miejscu mogę wybierać, jakie kryptowaluty chcę kopać. No ja natomiast nie chcę na razie kopać nic innego prócz yy, Matika, no bo po prostu najzwyczajniej w świecie na tym się teraz skupiam. No i tutaj wracając do tego sklepu, możemy kupować naprawdę różne rzeczy.
Na przykład jeśli mamy koparkę, która, bo często w różnego rodzaju karnetach są koparki, które mają bardzo małe mocy, ale one się z czasem przydają, żeby właśnie robić takie crafty. No bo wtedy za bardzo małą kwotę mamy dość spoko koparkę. Na przykład spójrz, za pięć takich małych kopareczek, one mają jeden terahash mocy, no to one się wydają takie śmieciowe, bo większość ludzi je sprzedaje. No ale jeśli je potrzymasz nawet do momentu, aż one będą użyteczne, no to one nawet na rynku, bo tutaj też jest rynek, tak jak na Steamie, one wtedy na rynku skaczą, możesz je sprzedać drożej. Też za roller tokena albo za, z czasem to będzie wprowadzone, że za kryptowaluty. Sklep sezonowy, czyli tutaj możesz wydawać sobie roller, roller season tokena. No ja obecnie mam go tylko osiemnaście, więc tutaj za dużo Wam nie pokażę, ale też możesz kupować skrzynki, możesz kupować koparki, więc jest w czym przebierać. Gotowe koparki, no tutaj akurat ceny są troszeczkę nie, jakby to powiedzieć, niewyważone, w sensie tu są bardzo duże ceny, a te koparki za dużo nie dają, więc nie polecam tutaj kupować. Lootboxy, możemy sobie jednego nawet na próbę otworzyć. Na przykład, no dobra, tego. Ok, trzy roller, trzy roller tokeny z jeden czterdzieści pięć, więc całkiem spoko. Boostery, czyli na przykład pięć razy więcej mocy z minigier na trzy godziny, pięć razy więcej mocy z minigier z, na dwadzieścia cztery godziny, więc jest to też całkiem spoko, jeśli chcesz na szybko coś podkręcić. No i stojaki. Stojaki też mają swoje bonusy. Stojaki to jest to, co, na czym te koparki tutaj sobie stoją, tak jak widzisz. No i niektóre z nich, na przykład tak jak tutaj widzisz, size to jest osiem miejsc i możesz go kupić sobie za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ma on dziewięć procent bonusu, ale nie możesz go później odsprzedać na rynku. Room skins to są po prostu skórki do pokojów, one nic nie dają, tyle. I tak samo awatar, czapki awatara, ja ich tutaj trochę mam, ale ich nawet nie możesz kupić, je tylko dostaniesz w karnecie. E, chyba najstarsza jest, e, o ile dobrze pamiętam, chyba ta albo ta, nie pamiętam już. No i trofea, też one nic nie dają. No i tutaj mamy marketplace, gdzie możemy kupować różnego rodzaju koparki, części, baterie, stojaki od innych użytkowników. Możemy też sprzedawać swoje. Tutaj jak widzisz, no ja trochę tego sprzedawałem. Storage, czyli magazyn, gdzie możemy łączyć ze sobą części, a im wyższy level jest tych części, tak jak tutaj widzisz, są cztery, jest pięć poziomów, im wyższy level części, tym mocniej możemy podkręcić koparkę. Na przykład spójrz, tutaj mam dwie koparki o mocy czterdziestu jeden terahaszy i mają one zero przecinek dwa bonusu. No to jak będę miał jeden niebieski wiatrak i zero przecinek sześć roller, roller tokena, mogę je ulepszyć i mieć jedną koparkę o mocy stu ośmiu terahaszy i czterdziestu jeden procent, zero przecinek czterdzieści jeden procent bonusu, więc całkiem spoko. No i w ostatnim czasie zostały wprowadzone także achievementy, czyli w dużym skrócie zadania, dzięki których możemy wykonywać je i zdobywać różne nagrody. Na przykład ja tutaj jak postawię sto pięćdziesiąt koparek w pokojach, no to dostanę dwadzieścia pięć baterii, czyli całkiem spoko. Albo jak wygram, wygram sobie tysiąc dwieście gier, dostanę trzy roller tokena, więc też całkiem w porządku. No leaderboard, natomiast żeby tutaj się dostać naprawdę trzeba mieć, no trzeba tutaj trochę grać, No spójrz, tutaj na przykład koleś ma cztery pokoje tych koparek, no i tutaj widzicie, one stoją na stojakach, wszystkie są na maksowanych poziomach, na, na szóstym, więc tutaj naprawdę on pewnie kasę z tego trzepie niezłą. No i żeby dostać się tutaj, nie zdziwię Was, ale trzeba naprawdę dużo grać. Ja na przykład jestem dwudziesty siódmy tysięczny, sto pięćdziesiąty drugi, więc no daleko mi do podium. A jeśli chodzi o wypłaty, to strona w stu procentach wypłaca, natomiast żeby tutaj dozbierać sobie tą liczbę wypłat, naprawdę musi się trochę postarać. Ja widzisz, dwa razy wypłacałem Bitcoina, raz wypłacałem Ethereum i raz wypłacałem Doge'a. Teraz zbieram sobie Polygona, no i żeby wypłacić potrzebuję aż osiemdziesiąt do minimalnej wypłaty. No to teraz sobie możemy policzyć, że jeśli ja mam zero przecinek zero zero jeden osiem na dziesięć minut, no to w godzinę to jest około zero przecinek zero jeden, tak w dużym zaokrągleniu, no to w, w ciągu całego dnia zdobędę zero przecinek dwadzieścia cztery, no czyli trochę to zajmie. No i oprócz tego oczywiście mamy program poleceń, link ten tutaj znajdziesz w komentarzu, zapraszam do rejestracji, Ciebie to nic nie kosztuje, a na start dostaniesz ode mnie tysiąc satoshi. Jak widzisz, trochę tutaj moi poleceni zbierają, jeśli chodzi o to. Co prawda w ostatnich dniach chyba tylko roller tokena, no ale zawsze gdzieś tam jest to coś do przodu. Jak widzisz, mam tutaj aż stu czternastu poleconych i to wszyscy to jesteście wy, więc naprawdę dobry wynik. Podsumowując, strona Rollercoin jest dla Ciebie, jeśli chcesz zacząć troszeczkę bardziej rozwijać sobie portfolio kryptowalut. Ja na przykład tak robię, czyli wchodzę sobie na Rollercoina, pogram chwilę, kupuję jakąś koparkę, wychodzę, temat zamknięty i ona się tam produkuje, ona kopie te kryptowaluty. No a po jakimś czasie, pewnie trochę dłuższym, po prostu wypłacę sobie stąd pieniążki. Na początku dużo czasu trzeba poświęcić tej stronie, ale im dalej w las, tym lepiej. Tyle ode mnie, to był kanał Internetowy Pieniądz. Dziękuję Wam za oglądanie. Cześć i czołem. Pa!